Siemano, siemano. Dzisiaj zagramy sobie w giereczkę Dead by Daylight. Ostatnio zacząłem w nią grać, mam już przegrane jakieś 20 godzin ponad. Więc niedużo, mogę trochę lamić, niestety. Ten odcinek będzie rozgrywany tylko ocalałymi. Potem może będzie odcinek kolejny, w którym będę grał zabójcami. Dokładnie dwoma. A jakimi to się jeszcze przekonacie. Dobra. Myślałem, że sobie właśnie zasiądę sobie, bo nie chcę, żeby ten kanał jakoś umarł, bo trochę by mi było szkoda. Chcę po prostu no mieć tą jakąś tam widownię, żeby, wiecie. Dobra, co ja się będę rozwijał. O, tutaj mamy ziomala. No chyba ławka stoi. Trudno. O nie, jest tutaj, dobra, żyje chłop. O nie, chyba doktorek jest. O nie. Bardzo źle. Będzie nas rąbał prądem, a ja właśnie nienawidzę praktycznie tego killera. Przez to, że właśnie jego głupie, głupie uderzenie prądem powoduje, że potem się drzemy i on widzi chwilę nasze położenie. Jeżeli się nie mylę, bo jeszcze nie grałem. Nie mam tyle szmalu, żeby go kupić, ale i tak nie chcę kupować jego, mam zamiar kupić śmiercionoścę. Uznałem, że w sumie śmiercionośca bardziej mi się spodobał, tak ogólnie i z wyglądu, i z swoich umiejętności. Dobra, mamy to. O kurde, po co się tłuczę? O, tu też ktoś naprawia, to już idziemy pomóc. O, ktoś już dostał. O, świetny trafiłem. O kur... Ale zlamiłem. Przeważnie grałem ogólnie... Wolałem grać killerami, bo grałem sam. Mam też kolegę, co grał właśnie. Gra dosyć dużo i dał mi kilka tipów i do surwa, i do killera. Więc jest spoko. Jezus, ile jest tych skill checków, za dużo troszkę. Dobra. Lecimy dalej. Zaraz on tu przyjdzie, doktorek, i nas przebada swoją pałą.
O cholera! No nie zdążyłem. Kurczę, chciałem tak wybiec. Dobra, rzucamy się, rzucamy, rzucamy, rzucamy. Nie chcę się tłuc. Okej, dobra. Niestety wiszę. Ło! Ale assassin! Dobry! Co on kampi? Nie, dobra, on łazi. Dzięka. Ale on tu zaraz przyjdzie. Ja wiem bardzo dobrze, co on knuje. Jestem, jestem, jestem. Ucieczka, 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 ucieczka. Muszę się zaraz jak najszybciej wyhealować. Tutaj taki kamień będzie git. Ojojoj. Ja też chyba prądem dostałem. Przecież chyba nie. Trzeba będzie zaraz kolejne generatory robić. I stąd kruk. Dobra. O, świetnie się udało. Super. O, ktoś się rozłączył. O nie. Słabo trochę. Bo jest nas mniej. A tak to mamy zawsze większe szanse na przeżycie. Oj, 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 gdzieś tu. No nie, naprawdę. Jest, dobra. Łap paletę. Okej. Umsep gdzieś tam poszedł. To może i nawet dobrze. To jest jeszcze jeden generator. Zasilamy. O Jezu. A jestem... Nie, coś mi nie idzie w ogóle. Może przez to, że tak dawno w sumie nie nagrywałem. Przyszedł tutaj gdzieś? Nie, dobra. Mogę wracać spokojnie do naprawy. Szkoda, że tutaj nikogo ze mną nie ma, bo mi pomógł trochę z tym, bo to strasznie długo będę robił. No dobra. Myślę, że niektórzy znają już tą grę, więc... Znaczy nie będę tłumaczył, o co chodzi. Tylko tak w skrócie powiem, że trzeba zasilić albo 5 generatorów i uciec bramą, albo... Ojojoj, kolegę powiesili. Zaraz go powieszą. No właśnie. Zasilić 5 generatorów, albo uciec włazem. Jak zasilimy 5 generatorów, to trzeba otworzyć bramę i wtedy szybko możemy uciec. Ja teraz idę odzyskać...
Tego oto kogoś. Czy on mnie widział? Nie, ale on łazi wokół haka trochę. Się no przebiega, nie? Ale spróbujemy, spróbujemy. Jestem na dwa strzały, więc... O, to będzie biegał. Żeś to wymierzył? Wow! Dobra, nie, nie, nie. Uciekaj, uciekaj, uciekaj! Kurczę, nie mogę biegać. Jakby mogę, ale... Słabo strasznie. To mógł być błąd, to mógł być błąd. Chociaż? Nie, dobra, udało się. Dobrze mi idzie nawet. Wiem, dla kogoś to mogą być słabe jakieś place'y, że gram jak nubik, nubix, nub. Ale dla mnie to są dobre place'y. Oj, oj, oj. O kurde. On tu przyjdzie. Dobra. Cholera. Ło! Dobra, dobra. Nie, leżę! Ło! Nie! No kurczę, no dobrze było. Schowam się może. Coś się mi uda. Aj, aj, aj. Dziabnął go. Spróbowałbym wstać. Znajdziesz mnie, nie znajdziesz. Sneak 100. No nie, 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 nie. Zostaw, zostaw! A! Dobra, nie ma co się tutaj szamotać już, bo... Blisko haka. Teraz oby mi ktoś pomógł. Please. Pomóż mi ktoś. Nie chcę zginąć tak szybko. Kurde, denerwuje mnie trochę ten doktor, bo on tak... Może i oddala się od haka w jakimś tam stopniu, no ale... Nie daje za bardzo szans na podejście. No właśnie, tak jak teraz. No. Sobie obchodzi wokół mnie i się cieszy. Wali ciągle tym prądem. A była wszyscy na postaci O nie, teraz wyjście mają i jak mnie teraz oplują, to będzie strasznie chamskie. Nie. O, o! Nie, dobra, mam dobrych. Dobrych typów mam. Dziękuję ci. Czemu mnie? Odejdź ty! Co tunelujesz? Co tunelujesz? Idź!
Ja tu sobie przeskoczę. Aj, karamba! Dostałem. Nie! Co ja zrobiłem? O Jezu, jaki ja debil jestem. O bo... O! Ty! Jakbym teraz... Nie! Nie udało mi się! Nie! Nie! Nie idź tu! Zostaw mnie! Nie! Zostaw! Zostaw! No i po. Niestety. Chłop tunelował, no. Przykro trochę. Troszkę kampił, trochę tunelował. Jakby ktoś nie znał pojęcia tunelowanie, a... No tunelowanie, czyli że jak się kogoś zdejmie z haka, to on od razu idzie na tego, który wisiał na haku, żeby go jak najszybciej zabić. I to jest właśnie też jakby nietolerowane właśnie w tej grze, tak samo jak kampienie pod hakiem. O, plus jedna ranga, super. Dobrze, kontynuujmy. Fajny meczyk, fajni ludzie, tylko no niestety ten killer to był już troszkę przesada, to była, powiedziałbym. Była, może dlatego ludzie kupują tego doktorka, bo jest taki mocny. No, prędzej, myślę. W sumie ten doktorek jest dosyć OP. O. Dobra, lecimy. Co? Co to jest? O, to jest ten czat. No niech się wczytuje. O, dopiero 12 minut nagrania. No to może jeszcze z dwie giereczki się uda zagrać. Co my tu mamy? Okej. To jest chyba team. Takie mam wrażenie, że jak ktoś używa darów w kilka osób, na przykład ja grałem na killerem, grałem na surwów, którzy mieli... O kurczę, świnka będzie zabijała. Nieprzyjemnie. Ale skończę mówić. No i oni mieli ogólnie właśnie, wszyscy mieli jakieś tam dobrane tam dary i ogólnie tam wszyscy mieli i wszyscy mi uciekli. Byłem trochę Nie byłem zadowolony z tej gry po prostu. Bo troszkę tak poczułem się wtedy, że jednak muszę jeszcze trochę w to pograć. A myślałem, że już serio mi trochę dobrze idzie. Ale ładna animacja ognia. Świnka jest taka nieprzyjemna. Wiem, że jest na pewno okropna, ale co robi, jeszcze tego nie wiem. Szczególnie jej pułapki, jak się zdejmie kogoś z haka, to nie wiem, co one robią. Naprawa generatora. Szkoda, że nie jestem z żadnymi tutaj ludźmi wokół mnie, bo by się przydali. No dobra. Damy radę, damy radę. O, kogoś już uderzył. Uderzyła. Dobra. Sorry, że się czasem nie odzywam, tylko się muszę skupić na tych skill checkach, żeby nie zrąbać. No właśnie. Nie fajnie. Oj, oj, oj. Zaraz idziemy pomóc, tylko skończę generator. Dobra, i uciekamy. Okej, widzę. Ja mam takiego fajnego perka, że jak zrobię generator, to widzę aurę zabójcy na kilka sekund. O nie, chyba mnie zobaczyła. Aha, już ją ktoś zdjął, no dobra. Tu ktoś generator chyba naprawia. Nie, dobra, nie mnie. Czemu? Nie, czemu w środkowej? Najgorzej. Gdzie tu? Gdzieś rozwaliła generator. Dobra, wyjdę. Uuuu! Tego się nie spodziewałem! O nie. Powiedz, że tu jest przejście.
Tędy. Dobra. Wyrolowany. Wyrolowana. Kurde, to jest... Co tu się dzieje? Stój. Stój, policja! No zatrzymaj się, chcę cię hilnąć. Ha, dobra, bo nie, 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 nie tędy. Chciałem ja, ale dobra. Kurczę, nie wiem, jak ja jej mam pomóc. Totem? Nie niszczę teraz. Dobra, jest tu jakiś generator? Był tam. Ajajaj. Dobra. Jak ta świnka odejdzie, to już tam biegnę i pomóc. Teraz na cichacza. Chowamy się. Chyba mogę wyjść. Tak. O lol! Jigsaw. Szybko. Złaź. O, jakiś achievement w ogóle. Szkoda, że nie mam teraz tej aury, bo teraz ta aura by się przydała. O nie, jak ona idzie. To nie! O kurde, jak ona mnie uderzyła! Szybciej! Jest! Muszę pamiętać, że muszę to robić z shiftem. Ona będzie szła za moimi śladami krwi. Troszkę niefajnie. Muszę się opatrzyć. Stąd co poszło, idź stąd. Nice try! Powiem ci. Dobra, wiedziałem, że będzie to niszczyło. Teraz oby mnie nie dogoniła. Oby, oby. Miejmy nadzieję, że ją przechytrzę. Okej. Jest! Ucieczka, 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 ucieczka.
Co ja zrobiłem? Ona mogła stąd odejść, a ja się ujawniłem. Tędy? Tędy? Dobra. Idziemy, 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 idziemy. Okej, udało mi się. Uciekłem. Teraz muszę uciekać jak najdalej, bo ona będzie szła po śladach krwi. Wow, zostały dwa generatory. Aha, no w sumie oni robili, kiedy był na mnie skupiony morderca. Okej, muszę się healnąć, bo nie chcę dostać znowu. O, ta akcja była kozak. Się rozglądamy. Nie ma nikogo. Dobra, lecimy dalej. Jest jakiś generator, to może bym im pomógł. Tak trochę głupio. Chociaż niby im pomogłem. Moim zdaniem im pomogłem, bo... O, super. Ale super. Nie wiem, co to jest. Ja się na to nie piszę. Widziała mnie pewnie. A nie, ona goni kogoś innego. Kurczę. Ja idę tam. O nie, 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 nie. O nie! Jak ona go powiesi w piwnicy, to jest najgorzej. Okej, dobra. O ja pierdzielę. Ale się ujawniłem. Uciekamy do bramy. Okej, oni już ją otwierają, jak super. Co ona robi? Aha, ona podnosi chyba paletę. O kurde, co to jest za skill? Idziemy pomóc naszym. Uciekaj ta, uciekaj ta. Dobrze, nie trafiła. Zostaw go! Wszyscy. Dobry teamwork. Nice. O nie!
Ona nam chyba... Nie. Healujcie mnie szybko! I uciekamy. Okej. To był dobry meczyk. To była fajna giereczka. O, już 15 level. Dobrze idzie. Jest. Wszyscy uciekli. Wow, z jakimi rangami grałem? Szósta, siódma, 13, nieźle. Ten meczyk był naprawdę spoko. To był chyba jeden mecz, z którego jestem dumny. Dobrze, zobaczmy czas nagrywania. 20. Dobra, tyle wystarczy. Tym zarąbistym zwycięstwem żegnam was wszystkich. Dzięki za oglądanie. Elo.